Witam Państwa w programie z cyklu Pytania o Miasto i Region. Moim Państwa gościem jest pan Jerzy Sieradzki, wiceburmistrz Dębicy. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, mija rok pana pracy na stanowisku włodarza Dębicy. Czym głównie zajmuje się pan w ratuszu?
Jestem odpowiedzialny jako zastępca pana Mariusza Szewczyka za inwestycje, infrastrukturę miejską, gospodarkę komunalną, gospodarkę przestrzenną, czyli architekturę miasta, ochronę środowiska, współpracę z przedsiębiorcami, czyli te twarde zadania, które należą do samorządowych obowiązków.
Czyli najważniejsze.
No nie najważniejsze, wszystkie są ważne.
Mhm. Co sprawiło panu najwięcej problemów podczas pierwszych miesięcy zasiadania w fotelu wiceburmistrza?
Chyba te obowiązki wynikające i wchodzące stale, nieustannie z zakresu ochrony środowiska. Wszyscy wiemy, że samorządy borykają się zarówno z problemami z gospodarką odpadami, jak i czystością powietrza, szeroko rozumianą ekologią. Są to obowiązki, które funkcjonowały od jakiegoś czasu w samorządach, natomiast ostatnie lata i ustawodawstwo przyniosły zdecydowane, może nie zaostrzenie, ale zintensyfikowanie tych wszystkich działań, które są wymagane od samorządów.
Mhm. No ale państwo walczycie i ze smogiem, wymieniacie piece, bo kolejki są.
Robimy wszystko, co się tylko da, natomiast mhm. mamy świadomość, że jakby taka ilość, która na nas spoczywa obowiązków i które się nowych pojawiają, powoduje, że prawdopodobnie to, ja już tu panu naczelnikowi kiedyś powiedziałem, jest to wydział, który <laughs> chyba się będzie rozrastał najszybciej w urzędzie, właśnie w związku z tymi wszystkimi obowiązkami.
Mhm. Jak państwo walczycie z tym smogiem? Oprócz tego, że wymieniacie, znaczy wymie- jest, będzie wymiana piecy.
To znaczy tak, jako miasto mm, uczestniczymy w programach wszelkich w zasadzie, w które się da. Zakończył się program parasolowy, czyli wymiany, e, monta- wymiany pieców na ekogroszek, montażu kolektorów słonecznych i e, fotowoltaiki. Uczestniczymy w rządowym projekcie Czystego Powietrza, czyli w ramach obowiązku Narodowego Funduszu, który realizują wojewódzkie fundusze. Jako jedyni w powiecie dębickim podpisaliśmy porozumienie i nasi mieszkańcy, mieszkańcy miasta są obsługiwani przez pracowników Urzędu Miejskiego. Wszyscy pozostali z powiatu muszą jeździć do Rzeszowa, żeby dostać dotację na właśnie wymianę pieca, ocieplenie domu, wymianę stolarki, W tym roku pan minister zapowiedział, że również będzie w tym fotowoltaika, czyli ten program Mój Prąd będzie obsługiwany właśnie przy okazji programu Czystego Powietrza. Mamy wymianę pieców również z projektu z Związku Gmin Dorzecza Wisłoki, podłączenia do sieci ciepłowniczej. W zasadzie wszystko, co się tylko pojawi, że tak powiem, na rynku dotacyjnym, to staramy się w tym uczestniczyć i pozyskiwać środki. Oprócz tego jest już od kilku lat uchwalona przez państwa radnych w budżecie kwota na wymianę pieców, czyli dotacja tylko i wyłącznie z punktu widzenia budżetu miasta. Będziemy starali się ją zwiększać. Obowiązki, jakie na nas narzucają wszystkie plany dotyczące czystości powietrza, wymagają od tego, abyśmy faktycznie coraz więcej tych źródeł stałego paliwa, którymi są ogrzewane nasze domy w Dębicy i podgrzewana ciepła woda, eliminowali na, na korzyść ekologii.
Mhm. A jak wygląda selektywna zbiórka opadu, odpadów w Dębicy? I czy dębiczanie chętnie segregują śmieci?
Znaczy, w ogóle projekt, problem z odpadami jest programem, problemem tak szerokim, że pewnie by nie wystarczyło tutaj naszego czasu antenowego. Natomiast historia wygląda w ten sposób. Segregujemy. Należy też podkreślić, że obowiązki wynikające z ustawy, które są narzucone przez nas, między innymi rozporządzenie o poziomie recyklingu, z roku na rok wzrasta. Nasze obawy jako samorządu są takie, że osiągniemy w pewnym momencie, myślę, że w ciągu nawet roku, dwóch, poziom taki, że już nasi mieszkańcy z punktu widzenia cywilizacyjnego nie są w stanie osiągnąć takiego poziomu recyklingu, więc czekają nas jakieś tam opłaty środowiskowe. Segregujemy odpady. Nie odbywa się to jeszcze na zasadzie wszędzie, nie można generalizować złej. Natomiast no, życzylibyśmy sobie, żeby w niektórych obiektach wielorodzinnych, czyli blokach, było troszeczkę poszanowanie większe dla własnych sąsiadów. No, tu ustawodawca w naszym przekonaniu nie zrobił najkorzystniejszego rozwiązania, a mianowicie istnieje przy blokach odpowiedzialność zbiorowa za sposób oddawania odpadów. W związku z czym, że wystarczy, że w bloku jest jeden mieszkaniec, który się nie stosuje do tych przepisów, cierpi cały blok. W naszym przekonaniu jest to wadliwe. Nie zmienia to faktu, że no, taki przepis mamy, który musimy o, respektować. W związku z czym, gdyby nasi mieszkańcy, szczególnie mówię tutaj o budynkach wielorodzinnych, troszeczkę bardziej stosowali się do tych przepisów, myślę, że to było z korzyścią dla wszystkich. Funkcjonuje P S Z O K w Dębicy bardzo dobrze, do tego stopnia, że zdarzają się takie dni, szczególnie w okresach przedświątecznych, że tam jest dosyć długa kolejka, no bo pewną przepustowość, nie tylko, no w zasadzie te odpady, które tam faktycznie oddajemy, i budowlane, i wielkogabarytowe, czyli tak jak pani mówi, meble, No jest jakaś przepustowość.
Pewnie meble, tak? I
My też nie potrafimy zdiagnozować jeszcze do końca tych dni, kiedy się to zwiększa, kiedy nie. No to wszystko się wiąże z zatrudnieniem.
Ale wiecie, że przed świętami.
No to jest prosty przykład mhm. ostatnie święta, mhm. prawda, że były zgłoszenia, zróbcie coś, bo stoimy długo w kolejce. No nie tak to mm, może powinno funkcjonować. Nie zmienia to faktu, że W S Z O K przyjmuje wszystko zgodnie z przepisami, tak jak należy i nasi mieszkańcy myślę, że, że nie mają takich problemów jak inni, innych gmin sąsiednich.
Mhm. Czy pana zdaniem ostatni rok był udany pod względem inwestycyjnym dla Dębicy?
Tak. To nie znaczy, że nie mogło być zawsze lepiej, bo umówmy się, że człowiek pracujący zawsze dąży do jakiegoś polepszenia tego swojej pracy, czyli wykonywać chce ją jak najlepiej. Oddaliśmy dwa duże domy kultury. Coś, co poprzednie samorządy przez dwadzieścia kilka lat podchodziły, próbowały pozyskiwać środki, były puszczane przetargi na remonty tych domów kultury, kończyło się to różnie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku oddaliśmy w styczniu Dom Kultury Mors i oddaliśmy po wakacjach Dom Kultury Śnieżka. Myślę, że z punktu widzenia jednego roku budżetowego tak duże wydatki na to, to są dosyć znaczące. Co roku realizowana jest jedna bardzo duża inwestycja drogowa, oprócz tych mniejszych takich standardowych, czyli staramy się pozyskiwać środki z wcześniej z programu bezpieczeństwa, obecnie to jest Fundusz Dróg Samorządowych, na takie bardzo duże inwestycje. W planach są już kolejne, mamy to rozpisane tak, żeby nie być zaskoczonym w momencie, kiedy pojawią się jakiekolwiek możliwości dofinansowania.
Mhm.
To tak zabrzmi może w uproszczeniu, ale myślę, że jeżeli dojdziemy do momentu, w którym wyremontujemy plac pomiędzy Galerią Sztuki a naszą biblioteką, to w zasadzie nasza kultura będzie infrastrukturalnie bardzo dobrze wyposażona. Plan pana burmistrza jest taki, żeby zająć się teraz w następnej kolejności sportem, czyli infrastrukturą sportową.
Czyli oprócz lodowiska co będzie?
W tym momencie realizowane jest lodowisko.
Mhm.
Mamy przygotowane już po pozwoleniu na budowę stadion, projekt stadionu lekkoatletycznego, tutaj obok szkoły numer pięć. No i kolejne te nasze stadiony, infrastruktura piłkarskie i te, i te mniejsze. To jest wyzwanie na tą kadencję, żeby się przygotować w momencie, kiedy pojawią się środki, aplikować i starać się je remontować. Wszyscy wiemy, jak one wyglądają, tutaj jakby wątpliwości nie ma.
Mhm.
Natomiast no, standardowo w remonty szkół, przystosowanie do funkcjonujących teraz przepisów przeciwpożarowych, dostosowanie dla osób niepełnosprawnych. To są takie zakresy, które nas ustawodawca wprowadza i będziemy je starać się realizować. No i drogi. Drogi zawsze w mieście. Będą <laughs> kolejne do remontu. To, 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 to się nie zmieni. To jest rzecz, która podlega po prostu degradacji.
Mhm. A czy w tym roku będzie realizowana um, ważna inwestycja, kolej aglomeracyjna?
Bardzo dobre pytanie. Dlaczego? Dlatego, że my od trzech lat jesteśmy przygotowani do zrealizowania. Posiadamy środki jako partner w projekcie realizowanym razem z województwem podkarpackim. W zakresie miasta Dębicy jest to budowa dużego parkingu dla samochodów przy ulicy Słonecznej, od, przy przejściu podziemnym i kilku dodatkowych miejsc zgodnie z warunkami programu kolei aglomeracyjnej przy przystanku Dębica Wschód. Projekt gotowy, pieniążki leżą. Niestety tryby mielą dosyć wolno w zakresie przekazania tej nieruchomości przy ulicy Słonecznej z punktu widzenia P K P. Myślę, że dzisiaj można powiedzieć, że jesteśmy już doprowadziliśmy to do takiego stanu, na, według słów pani dyrektor z Krakowa, że poszło to już pod zarząd, pod decyzję zarządu w Warszawie. Jeżeli ta decyzja będzie pozytywna dla nas i w miarę wcześnie w ciągu tego roku, to ten parking jeszcze w tym roku powstanie. Nie obiecam daty, dlatego że, tak jak mówię, walczymy od trzech lat z kolejami po to, żeby faktycznie skutecznie pozyskać tą nieruchomość. To jest jedyna rzecz, która nas w tym momencie powstrzymuje. W momencie odzyskania, pozyskania tej nieruchomości zostanie nam w późniejszym etapie również budowa dworca autobusowego po stronie ulicy Słonecznej dla autobusów dalekobieżnych, czyli tych, którzy zjeżdżają z autostrady, jak również parkingu dla rowerów. Tak to jest w, zapisane w projekcie kolei aglomeracyjnej. Myślę, że wyzwaniem dla samorządu będzie również wyremontowanie zabytkowej wieży ciśnień, która się tam znajduje. Jest ona wpisana w, w rejestr zabytków, wliczając infrastrukturę wewnętrzną, czyli kotły, które tam były do podgrzewania wody.
Mhm. A jakie koszty miasto ponosi w tym zakresie, jeżeli chodzi o kolej?
Znaczy, my mamy milion dwieście dotacji. Na, w ramach projektu kolei aglomeracyjnej. Taki jest budżet przewidziany na miasto Dębica. Myślę, że go wykorzystamy bez problemu. Um, Działka ta, którą mamy pozyskać przy ulicy Słonecznej od przejścia podziemnego w stronę sądu, w całości będzie przeznaczona pod parkingi. To tu jakiejś wątpliwości nie ma. Pod obsługę komunikacji. No tego brakuje w mieście. Pomysł kolei aglomeracyjnej jest z naszego punktu widzenia fantastyczny, a mianowicie marszałek chce uruchomić pociągi, które będą odjeżdżać co pół godziny w godzinach szczytu, co godzinę poza do Rzeszowa. Chce również połączenia bezpośredniego z lotniskiem podrzeszowskim. Kolej aglomeracyjna przewidziana jest na mapie województwa w formie takich połączenia na krzyż, czyli od Dębicy do Przeworska i od Kolbuszowej do Krosna czy do Jasła, już nie pamiętam dokładnie, będą jeździć te szybkie pociągi. Czyli tak naprawdę W moim przekonaniu spowoduje to skrócenie zdecydowanie czasu komunikacji, połączenia. Będzie można w Rzeszowie mieszkając jeździć do Dębicy do pracy i odwrotnie, bez używania samochodu.
Mhm. Jasne. A kiedy zakończy się rewitalizacja parku imienia Skarbka Borowskiego i czy to jest trafiona inwestycja dla dębiczan?
E, Zakończyć się ma pod koniec tego roku. Czy trafiona? Jestem przekonany, że tak. Myślę, że będziemy wszyscy zaskoczeni jakością tego, co zostanie tam zrobione. Oczywiście zawsze jest obawa, wszyscy wiemy, jak funkcjonują te obiekty rekreacyjne w mieście, oby tylko nie uległy jakiemuś tam zniszczeniu, wandalizmowi. Park będzie miał wszystkie nowe alejki, będzie oświetlony nowymi lampami, będą kamery, siedemnaście bodajże kamer będzie w Parku Skarbka Borowskiego, które mają pilnować porządku. Te wszystkie strefy, które już były wcześniej podawane, myślę, że będą wykonane. No największy plac zabaw będzie tam w parku. Odciążymy troszeczkę już za przeludniony, o tak powiedziałbym, Park Jordana przy, przy ulicy Kościuszki i Głowackiego. Myślę, że będzie to alternatywa. Razem z burmistrzem rozmawialiśmy dosyć, dyskutowaliśmy do, we własnym gronie dosyć mocno na temat parku. Uważamy, że doświadczenie po przebudowie Parku Skarbka Borowskiego wskaże nam też kierunki do pozostałych przestrzeni rekreacyjnych w mieście. Mamy do, jeszcze park przy Domu Kultury Śnieżka. Mamy część taką parkowo-nieparkową przy ulicy Piłsudskiego, gdzie była dawniej kiedyś fontanna, gdzie jest muszla koncertowa, gdzie jest taki trójkąt zabawowy przy Domu Kultury Mors i lodowisku. Doświadczenia, których nabędziemy po uruchomieniu Parku Skarbka Borowskiego, myślę, że będą procentować na tych pozostałych, no bo co tu dużo ukrywać, one też będą w najbliższym czasie wymagały pewnych nakładów inwestycyjnych. Dodatkowo chciałem powiedzieć jeszcze, że przy okazji budowy, projektowania planu miejscowego za Kościołem Miłosierdzia Bożego, czyli ten plan Budzisz, tam jest sto osiemdziesiąt hektarów, sto hektarów puste, jest przewidziany wzdłuż potoku Budzisz obszar rekreacyjny pod być może kolejny park w mieście. Więc um, potrzebę widzimy, chcemy ją realizować. Zobaczymy, jak zafunkcjonuje Park Skarbka po przebudowie, to nam wskaże jakby kierunki dalszego rozwoju tych obszarów.
Czyli stawiacie na relaks, wypoczynek i czy rynek będziecie Państwo też w związku?
To znaczy relaks, wypoczynek, tak, takie potrzeby są.
Mhm.
Rynek owszem, mamy w planach w tym roku y, zakończyć ten konkurs, który, który pomalutku raczkuje. Zbieraliśmy dosyć mocno statystykę, informacje od naszych mieszkańców, radnych, czego oczekują od przebudowy rynku.
Mhm.
W tym momencie nawet dzisiaj dostałem na maila pierwszy projekt regulaminu konkursowego.
Państwo, którzy dostali propozycję pracy w sądzie konkursowym, zostali powiadomieni, chcemy się spotkać z nimi i wypuścić konkurs. Efektem konkursu będzie wybrana praca. Projektant, którego wybierzemy, dostanie zlecenie już wtedy dokumentacji takiej z prawdziwego zdarzenia. Oprócz założeń tego, co w rynku ma być, chcemy również się przygotować do obowiązku wynikającego z ustawy antybillboardowej. Czyli mamy w tym momencie coś, co ma nam przekształcić, uatrakcyjnić, zwiększyć estetykę naszego śródmieścia pod względem wymogów dotyczących afiszy, billboardów, małej architektury i w zasadzie wyglądu całego śródmieścia.
Tak.
Więc to chcemy połączyć razem, przebudowa rynku. Ja to zawsze mówię, chwała poprzednikom, którzy w dwa tysiące drugim roku wzięli się za przebudowę wtedy rynku, dlatego że uporządkowali bardzo dużo rzeczy podziemnych, czyli ta infrastruktura gazowa, wodociągowa została wtedy naprawiona tak, jak należy być. Dzisiejsze wymogi czy oczekiwania mieszkańców co do estetyki są troszkę inne. W związku z czym będziemy chcieli ten projekt, żeby spełniał to, co oczekują mieszkańcy, a jednocześnie w momencie pozyskania środków przystąpić do realizacji.
Mhm. A czy Dębica powinna poszerzyć swoje granice?
Zdecydowanie tak.
Mhm. Ale rozmawiacie Państwo już?
Powiem pani tak, odpowiadając na pytanie, to jest temat dosyć delikatny. Żadną tajemnicą nie jest, że jeżeli mówimy o poszerzeniu granic, no to odbywa się to kosztem sąsiednich samorządów.
Tak.
Więc z punktu widzenia samorządów sąsiednich to poszerzenie na pewno będzie w jakiś sposób inwazyjne dla nich. Miasto się mocno zamyka, jeżeli chodzi o obszar. Mamy trzydzieści, niecałe cztery kilometry kwadratowe powierzchni miasta i średnia gęstość y, zamieszkiwania jest na poziomie prawie tysiąca czterystu ludzi na kilometr kwadratowy. Jest to bardzo dużo. Duże miejscowości w sąsiedztwie, czyli Tarnów, Rzeszów mają ponad tysiąc pięćset. No ale musimy wiedzieć, że tam funkcjonują obiekty wielorodzinne, czyli bloki o dziesięciu do osiemnastu kondygnacjach, które dublują tą gęstość. My takiego czegoś nie mamy. Sąsiednie Ropczyce mają ponad pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych powierzchni, na których mieszka dziewiętnaście tysięcy mieszkańców. Naprawdę w mieście zostaje nam bardzo mało obszarów do zabudowy. Już nie mówię o terenach inwestycyjnych, tak? Pod inwestycje, pod możliwy rozwój firm, budowę nowych miejsc pracy. Myślę, że pewnie niechętnie nasi koledzy sąsiedni samorządowcy przyznają, że jeżeli miasto miałoby się rozwijać jako stolica powiatu, no to musi. Każdy patrzy też na swoje podwórko, wolałby, żeby od kogoś innego zostało to zabrane. Analizujemy możliwości. Mamy prześledzony proces prawny, jak to ma wyglądać. Prześledziliśmy przykłady Krosna, Rzeszowa, oni się, one się odbywały na różnych Według różnych innych zasad. Myślę, że w tym ten rok chcemy sobie dać na konsultacje z radnymi, żeby usłyszeć faktycznie, co oni oczekują. Złożymy pewnie wniosek do wojewody i zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało. No, wymaga to konsultacji zarówno w mieście, jak i w gminach tych, których obszary chcemy przyłączać. Na razie nie powiem nawet szczegółów, dlatego że myślę, że radni najpierw się muszą wypowiedzieć, żebyśmy wiedzieli jako samorząd, w którym kierunku chcemy zmierzać.
Mhm. A czy będziemy mieli w mieście ciepłą wodę ze źródeł geotermalnych?
Nasz odwiert, który został wykonany i zakończony, firma się już tam posprzątała, tutaj miały, że tak powiem, do czynienia mieliśmy z kosztami, firma zakomunikowała nam, że no nie może oczekiwać na jakąś decyzję Narodowego Funduszu w zakresie dodatkowych środków. Postój tego masztu kosztował trzydzieści kilka tysięcy dziennie, więc tu też się nie ma co dziwić. Byliśmy z panem burmistrzem Mariuszem Szewczykiem i naszym posłem, panem Janem Warzechą w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie miesiąc temu. Usłyszeliśmy, że środki na zakończenie tego, bo to był odwiert badawczy, na razie nie ma Narodowy Fundusz. Mają pieniążki, ale przeznaczone na inne działania. Nie zmienia to faktu, że będziemy śledzić w momencie, kiedy pojawi się możliwość, będziemy chcieli kontynuować to, co zostało już rozpoczęte. Jeżeli tak, jeżeli te wyniki badań, które nam przedstawiła firma, się potwierdzą w całości, a myślę, że wszyscy skorzystamy na tym. Czyli możemy liczyć na to, że zostałaby podpięta taka instalacja do sieci ciepłowniczej i wszyscy ci, którzy korzystają z sieci ciepłowniczej, mieliby odnawialnych źródeł energii energię, tak? Czyli to, co nie zanieczyszcza środowiska
A co pana zdaniem jest największym sukcesem tego samorządu?
obecnego. Myślę, że sposób zmiany myślenia mieszkańców, tak? Stawiamy na ekologię, chcemy stawiać na ekologię i mieszkańcy bardzo pozytywnie na to reagują. Wiemy, że już wszyscy segregujemy, wiemy, że cieszyło się niesamowitym zainteresowaniem wszystkie te programy parasolowe, czyli fotowoltaika, wręcz mieszkańcy dotychczas pytają, czy jeszcze, czy będą kolejne, ile można dostać, pozyskać dofinansowania, czy można zwiększać to, co mamy dotychczas na dachu. Tu zmiana mentalności mieszkańców w kolejnych latach, to czego oczekuje się od nas w związku ze zmianami klimatu, jest bardzo pozytywnym odzwierciedleniem tego, co my się staramy zrobić.
Muzyki.
Czyli mieszkańcy chcą, samorząd będzie się starał coraz bardziej. Mamy do czynienia z mm, Naprawdę ze zmianą, taką trochę rewolucyjną w myśleniu. To nie do pomyślenia było dwadzieścia lat temu, nawet ta gospodarka odpadami, od której zaczęliśmy, żeby tak było reagowane ze strony mieszkańców pozytywnie. Już nikt nie mówi, że nie ma potrzeby, tylko jak można to usprawnić, segregowanie. Również mówię te odnawialne źródła energii. Wydaje się nam, że nie ma takiej cyfry w momencie, kiedy by się udało pozyskać środków, której by nasi mieszkańcy nie wykorzystali właśnie na swoje potrzeby. To jest bardzo pozytywne zaskoczenie. W moim przekonaniu tutaj, jeżeli chodzi o samorząd, bardzo nas to cieszy.
A jak sobie wyobraża pan Dębicę w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli na koniec kadencji?
Oby większą, bo to rozmawiamy o powiększeniu granic.
Mhm, tak.
W związku z tym wiemy, że ten proces też nie trwa dosyć szybko, on wymaga pewnego czasu i starań. Oby większą i na pewno bardziej nastawioną na tą ekologię, tak jak cały czas rozmawiamy. Myślę, że te wyzwania my starać będziemy się ich sprostać i myślę, że mieszkańcy również pozytywnie na to zareagują.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Jerzy Sieradzki, wiceburmistrz Dębicy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.